Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight.
Szanowni Państwo, Yves Saint Laurent mawiał, że najpiękniejszym makijażem kobiety jest pasja, ale kosmetyki są łatwiejsze do kupienia.
Możemy zaczynać.
Niemniej jednak z ogromną przyjemnością przyglądam się kobiecie, która z tak ogromną pasją opowiada o rzeczach, które wszystkim nam są bardzo bliskie. Edycja piąta i edycja wyjątkowa, bo oprócz Lidii na scenie pojawią się dzisiaj z nami również jurorzy.
Poznawaliście Państwo ich poprzez social media, znacie też ich na pewno wielu z nich osobiście, ale to jest ten moment, kiedy warto, żebyśmy byli razem, bo to jest takie nasze wspólne kosmetyczne święto.
Cóż mogę powiedzieć? Wrażliwość jest piękna. My kobiety bądźmy piękne, bądźmy empatyczne i bądźmy wrażliwe i czerpmy z tej wrażliwości naszą moc. Bardzo dziękuję.
Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Oh, wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Let me know you're all mine. Touching you, I collide into space in your eyes. Touching you feels like ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Oh, wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight.
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.